Dawid, to jak podsumujesz dzisiaj ten sparring? Tak myślę sobie, że jak na klasę rywala, z którym przyszło wam się mierzyć, to chyba całkiem nieźle to dzisiaj wyglądało.
Tak, no myślę, że było całkiem okej. Zawodnicy przyjechali naprawdę bardzo mocni, bo w sumie dwóch mistrzów świata mieliśmy tutaj, więc fajnie, że była taka możliwość porównać się do takiej drużyny. Wiemy, na czym stoimy i na pewno fajnie właśnie, że ten sparring się dzisiaj odbył.
No i formacja juniorska dzisiaj, myślę, Falubazu to na duże słowa uznania zasługuje, mimo że to tylko sparring.
Tak, no tak jak właśnie powiedziałeś, jest to tylko sparring. Mi się udało akurat ten bieg młodzieżowy wygrać. Już ostatnio w Wrocławiu w sumie czułem, że mam całkiem dobrze dopasowany motocykl, na którym właśnie dzisiaj wystartowałem w biegu młodzieżowym i w kolejnym, którym jechałem. Fajnie pasował, odstawiamy go już na ligę, tak naprawdę jutro jeszcze odbędę trening u siebie w Tarnowie, już na całkiem innym sprzęcie, tylko żeby właśnie mieć ten drugi, który też ma jechać tak, jak ma jechać i skupiamy się na poniedziałek i liczymy, że będzie dobrze.
I jeszcze krótko o to cię chciałem zapytać, jak się właśnie generalnie cię czułeś na tym zielonogórskim torze, czy gdyby on był tak w poniedziałek przygotowany, to byłoby dla was optymalnie?
Tak, no myślę, że był bardzo podobny tor do czasów z początku sezonu, jeszcze jak ja jeździłem w tamtym roku, bo wiadomo, potem nadeszła ta kontuzja i ten początek sezonu był mega podobny tor i myślę, że fajnie, bo pasowało nam w tamtym roku ten tor i kwestia wjechania się w niego i myślę, że będzie okej.